Poczekaj, poczekaj, powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, że fartuszek podar dla mnie, podar dla mnie, hej.
Poczekaj, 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 powiem mamie, poczekaj, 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 hej, hej. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi.
Poczekaj, poczekaj, powiem mamie, powiem mamie, powiem mamie, żeś mój placek zjadł baranie, zjadł baranie, hej.
Poczekaj, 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 powiem mamie, poczekaj, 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 hej, hej. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Mamie tego nie powiadaj, nie powiadaj, nie powiadaj, tylko tutaj przy mnie siadaj, przy mnie siadaj, hej. Mamie tego nie powiadaj, nie powiadaj, nie powiadaj, tylko tutaj przy mnie siadaj, przy mnie siadaj, hej, hej. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi.
Oto Polka, nasza Polka, nasza Polka, lwowska Polka, oto Polka, nasza Polka, lwowska Polka, hej.
Oto Polka, Polka, nasza Polka, oto Polka, Polka, hej, hej. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi. Nie bój się, serduszko, nie uciekaj, moja duszko, nie bój się, serduszko, nie uciekaj mi.
Iwan.